DoRzeczy Plus. O tym, co najważniejsze, zawsze do rzeczy.
Mieliśmy w Unii Europejskiej, która sama w sobie jest humorystyczną dosyć instytucją, jeśli nie liczyć ogromnych pieniędzy, które malwersuje, no to mieliśmy komedię pod tytułem Umowa z Mercosur. Otóż ta umowa z Mercosur, prawda, już była od chyba 10 lat tam omawiana, to wszystko trwa jak to pół demokracji, prawda, całymi, całymi latami, bo tam dawniej to podpisywano traktaty w ciągu 5 minut czy 5 dni. Teraz całymi latami się to wszystko robiło. No i proszę Państwa, ta umowa składała się z dwóch części. Pierwsza to jest część po prostu zniesienie ceł między tymi blokami państw, a druga to były bardzo ciekawe sprawy, mało ważne, ale bardzo ciekawe. Otóż, <laughs> proszę Państwa, cofnę się teraz kilkanaście lat, do roku 2016, no 9 lat, do podpisania umowy CETA z Kanadą. Dokładnie tak samo były protesty rolników, że to zabije polskie rolnictwo, to śmierć polskiego rolnictwa, umowa z CETA będą robiły. Proszę Państwa, ja się tego śmiałem, ale nacisk był ogromny. Jak przy głosowaniu w Parlamencie Europejskim tutaj członek partii Kongres Nowej Prawicy, pan Robert Jarosław Iwaszkiewicz, zagłosował przeciwko, mimo że był wolnorynkowcem z tajemniczych powodów. Taki był straszliwy nacisk kół rolniczych oraz idiotów, którzy tym rolnikom uwierzyli. Bo trzeba powiedzieć jasno, o czym stale mówię, że w państwie mają rządzić konsumenci, a nie ludzie pracy. Ludzie pracy mają służyć konsumentom i dlatego ważne jest, czy ja mam bewsztyk, czy ja nie mam, a nie to, ile zarobi rolnik. Rolnik to jest człowiek pracy i ma dostarczać jedzenie, jeśli chce zarobić, a jak nie chce zarobić, to niech nie dostarcza tego jedzenia, bo niech sprzeda gospodarstwo i zajmie się czym innym. Bardzo wielu rolników tak robi. Otóż, proszę Państwa, ta umowa miała być podpisana, została podpisana i musiał ją ratyfikować Parlament Europejski. I proszę Państwa, pod wpływem tego nacisku Parlament Europejski skierował tę umowę do Trybunału Sprawiedliwości Europejskiego, co oznacza zamrożenie jej na dłuższy czas, bo sędziom się, jak wiadomo, nigdy, nigdy nie spieszy. I proszę Państwa, to była większość niewielka, 324 do 334, przy 11 wstrzymujących i 79 nie biorący udziału w głosowaniu. Otóż, proszę Państwa, bardzo mała różnica głosów, ale co pokazuje? Że w Unii Europejskiej głosy były podzielone mniej więcej po połowie. Czyli cała lewica oczywiście głosowała za tym, żeby tego traktatu nie podpisywać, caluteńka. No a prawica na ogół była za, sądząc z tego, prawda, jaki był rozkład głosów. Natomiast w Polsce wszyscy od lewicy do prawicy zagłosowali za odesłaniem tego do sądu, czyli krótko mówiąc do ugrobienia tego na dłuższy czas. Jest to zdumiewające, że ludzie w Polsce, nawet ci, którzy się nazywają prawicą, zagłosowali dokładnie tak jak cała lewica europejska. I to jest nieprawdopodobne zupełnie, nieprawdopodobne zupełnie, że nie mamy w Polsce tak prawicy. No poza partią Korwin, no Braun akurat nie głosował, bo jego domu jest chory. No, Braun nie głosował. Natomiast cała reszta, te PiS się przecież nazywa prawicą, Konfederacja się nazywa centroprawicą i zagłosowali dokładnie tak samo jak cała lewica europejska. No przecież powiedzmy sobie jasno, tłumaczenie, że to zgubi polskie rolnictwo, przede wszystkim jest absurdalne. Cała ta umowa, ja w ogóle nie biadoliłem nad tym, że odesłano do tego, bo <laughs> najwyżej nie zjem befsztyka <laughs> z Argentyny, ale szczerze mówiąc, ona nie ma żadnego znaczenia dla gospodarki naszej. Tak samo jak umowa z Kanadą nie miała żadnego znaczenia. Ludzie mówili, że zaleje no, nas potopy syropu klonowego. Ja nie widziałem ani syropu klonowego nigdzie w sklepie, ani też innego towaru z Kanady nie widziałem nigdy w sklepie przez te 9 lat, które minęły od ratyfikacji traktatu z Kanadą. I dokładnie tak samo nie miałoby żadnego większego wpływu ta umowa. Nawiasem mówiąc, na przykład rolnicy importują w tej chwili już z krajów Mercosur 1,5 miliona ton paszy i gdyby Mercosur wszedł w życie, umowa Mercosur, to ta pasza byłaby tańsza, więc hodowcy bydła by na tym zarobili, a nie stracili, wbrew temu, co myślą. Ale przerażająca głupota powodowała, że robili harmider tak, jakby co najmniej świat miał się zawalić. Ja się śmiałem, że jeżeli ten traktat został podpisany, no to już widzę, jak rolnicy na gwałt sprzedają swoje gospodarstwa i kupują akcje niemieckich firm samochodowych, no bo teza była taka, że to jest korzystne tylko dla niemieckich firm samochodowych, które dzięki temu będą sprzedawały dużo w Ameryce Łacińskiej. No więc rozsądny człowiek, jeśli mówi, że to jest śmierć rolnictwa, to sprzedaje gospodarstwo natychmiast i kupuje akcje firm samochodowych niemieckich. Ale to wszystko oczywiście jest bzdura. Nawet ludzie, którzy mówili o tej śmierci polskiego rolnictwa, to w to nie wierzyli. Tylko robili histerię. Ale najgorsze jest to, że dziennikarze to są sprzedajne, nie chcę używać tutaj brzydkich słów, które dla wierszówki są gotowe podniecić dowolny Dowolna ten histeria covidowa, prawda, czy historia z globalnym ociepleniem. Ona przecież nie ma żadnego globalnego ocieplenia, przynajmniej nie ma żadnego istotnego, które by nam szkodziło. Ale jaka była histeria, to sprzedajni dziennikarze robią z tego histerię. Tam podbechtywani przez kilku ludzi, którzy mieli w tym interes, na przykład tych, co sprzedają wiatraki, prawda, albo panele fotowoltaiczne. Także, proszę Państwa, jest to histeria ci dziennikarze i politycy. Politycy to jeszcze większe sprzedajne niż dziennikarze, bo za głosy to powiedzą wszystko. I ponieważ wydawało im się, że cała Polska jest przeciwko Mercosurowi, zagłosowali, zagłosowali. Tymczasem to nie jest prawda, że cała Polska. Na przykład jest partia Korwin, która jest przeciwko, tylko partii Korwin nie dopuszczono do głosu. Tak samo jak była dyskusja na temat Anschlussu do Wspólnoty Europejskiej, to nikogo nie dopuszczono do głosu w telewizji, tylko zwolenników tego. I teraz zrobiono dokładnie to samo. Nie dopuszczono przeciwników, znaczy zwolenników traktatu z Mercosur, nie dopuszczono do telewizji, radia czy innych mediów. Kompletnie. Mogliśmy sobie pisać, prawda, na swoich forach, a jakże, a jakże. No i co z tego? Cała reszta była zaczadziała tą histerią antymercosurową, prawda, i cała reszta teraz jest pewno zadowolona, że ten traktat został uwalony. Powtarzam, to nie jest ani wielka strata, ani wielki zysk, po prostu jest to jedna śmieszna rzecz. Ale uwaga, o czym nie wszyscy wiedzą. Oprócz tego traktatu celnego, czyli umowy handlowej, jeszcze ten Mercosur zawiera umowy polityczne. I one są absolutnie, absolutnie absurdalne. Otóż proszę sobie wyobrazić, że jednym z punktów tego traktatu jest to, że mamy przestrzegać reguł ekologii. I na przykład, jeżeli by Brazylia zaniedbała ochronę swoich lasów tropikalnych, swojej wspaniałej dżungli, prawda, i coś tam, to wtedy Unia Europejska ma prawo zerwać ten traktat. Ha, ale i odwrotnie. Jeżeli na przykład, a tych tam jest bardzo dużo, jeżeli by na przykład Polska nie spełniała życzeń tej Międzynarodowej Organizacji Pracy, znaczy na przykład likwidowałaby kodeks pracy, albo nie daj Boże coś takiego, albo nie byłoby urlopów, to wtedy Mercosur ma prawo zerwać umowę. Czyli proszę zwrócić uwagę, umowa handlowa jest uzależniona od jakichś kompletnie absurdalnych spraw politycznych.
Czyli ci idioci lewacy, którzy rządzą w obydwu państwach, chcieli przy okazji wzmocnić swoje stanowisko. Nikt teraz nie będzie mógł powiedzieć, że wycofajmy się z Międzynarodowej Organizacji Pracy, nie róbcie tego, bo wtedy Mercosur zerwie z nami umowę. Ale to oczywiście może działać w drugą stronę. Umowa może zostać podpisana. Wtedy jakieś państwo, na przykład Polska, która całkowicie zgłupiała w tej sprawie, powie, występujemy z Międzynarodowej Organizacji Pracy. No i formalnie to zmusi Mercosur do zerwania umowy handlowej. No, takie kretynizmy zostały, proszę Państwa, podpisane. To jest oczywiście śmieszne, bo to nigdy nie wejdzie w życie, nigdy to nie będzie przestrzegane, przynajmniej te punkty traktatu. Sama umowa handlowa jest oczywiście okej. I tłumaczenie, że na przykład tamta żywność jest niezdrowa. No proszę Państwa, pani profesor Cichosz jeszcze 2 miesiące temu miała słynny występ u pana Romanowskiego, w którym powiedziała, że żywność, która jest w Unii Europejskiej, jest zatruta, to jest jakieś tam sama chemikalia, no w ogóle coś strasznego. I teraz nagle ci sami ludzie, którzy popierali to stanowisko pani profesor Cichosz, nagle twierdzą, że nie można sprowadzać żywności z Argentyny, bo ona jest trująca. Przy czym trzeba pamiętać, że na przykład jeśli mowa o bydle argentyńskim, bo na tym się akurat znam, bo pytałem się Groka i nie tylko. Otóż bydło argentyńskie, 60% bydła argentyńskiego w ogóle nie ma styczności z żadną chemią, bo się pasie na pampasach, na czystym stepie, że tak powiem, nie ma tam żadnej chemii, nikt tego niczym nie posypuje, nikt nic nie dodaje do mięsa. Jest to absolutnie czyste mięso, a pozostałe 40% to na 2 miesiące przed ubojem wędruje tam do obór, bo nie wiem, zima akurat czy coś jest, i wędrują do obór i tam oczywiście być może coś tam się nasypuje. To samo co zresztą w Europie. Także, no, proszę Państwa, czy czytam tłumaczenie, że pasza będzie skażona, a przecież kupujemy tę paszę już. Właściwie dlaczego pasza miała być skażona? Skażona. Przecież czy opłaca się posypywać czymś trawę, żeby rosnąć? Jest to czysty absurd, ale najgorsze jest to, że ludzie w te wszystkie absurdalne argumenty wierzą. To jest tak jak pamiętam, jak była katastrofa w Smoleńsku i chodziłem do klubu Ronina, gdzie byli no przecież dziennikarze związani z PiS-em. I oni akurat wierzyli, że tam jest coś, że Rosjanie zamontowali wielki magnes, który ściągnął ten samolot na ziemię. To byli dziennikarze, oni w to wierzyli, rozumiecie?
Jak nie magnes, to że zebrali 1000 ciężarówek, z których wypuścili hel, hel jest lżejszy od powietrza i wtedy samolot wpadł w tę dziurę i się rozbił. To naprawdę to mówili ludzie poważni, którzy piszą w prasie. I w tej chwili, proszę Państwa, dokładnie ci tacy sami poważni ludzie piszą o układzie Mercosuru, prawda? To jest straszne. Ludzie myślący zostali albo wybici, albo wyemigrowani z Polski. Przez ostatnie przecież tam 30 lat wyemigrowało kilka milionów Polaków, prawda? I zostały nam przygłupy, które nie są w stanie logicznie stworzyć zdania, ani logicznie czegoś przemyśleć. No niestety tacy ludzie zostali w Polsce. I jest tragedią. Tragedią, bo inni ludzie czytają, prosty człowiek czyta te artykuły pisane przez tych dziennikarskich debili i sam się, że tak powiem, dopasowuje do poziomu tych argumentów. W ten sposób, proszę Państwa, obawiam się, że nastąpi finis Poloniae, bo naprawdę już nie wiem, jak to ratować, poza oczywiście porządnym zamachem stanu, żeby wojsko wzięło władzę w swoje ręce i zaprowadziło porządek. Dziękuję za uwagę.
Zapraszamy Państwa do codziennego odwiedzania portalu DoRzeczy. Znajdziecie w nim Państwo najnowsze wiadomości, opinie, dodatkowe artykuły i programy naszych publicystów oraz wydania tygodnika DoRzeczy i miesięcznika Historia DoRzeczy. www.dorzeczy.pl.